MusiceKeila, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Toca Boca, czyli Toca Life World i dzisiaj poznacie moją rodzinkę. Och, jechaliśmy tutaj i się ciemno aż zrobiło. Och, to prawda, to prawda. Dobrze, dzieci, ja i wasz tato zaraz przyniesiemy mi różne piżamy, ale nie wiem, czy zdążycie znaleźć, więc mam nadzieję, że pakowaliście do swoich pokoi. Super. Dobrze, dzieci, na razie usiądźcie w swoich pokojach. Zajmijcie już nakrycia głowy i takie rzeczy. Dobrze? Dobrze. Ładny ten domek, prawda? No. Chodź sobie coś pooglądamy. Mhm. Możemy pograć. Wiecie, co myślę po graniu po godzinie 21, a już jest po godzinie 21. Chodźmy po jakieś piżamy chociaż. Na serio, nie mogę znaleźć piżam, tylko wszystkie jeszcze kartony i w ogóle. O, to się... Postacie się włączyły przypadkiem. Dobra, zakluczę drzwi. Zostawmy to tutaj i znajdźmy po prostu jakieś piżamy dla nich. I dla nas przy okazji. Dobra. Tu mamy jakieś ubrania. Przecież to są... Dobrze, my się chociaż przybierzemy w piżamy. No, dobrze. Ubrania tutaj. Jeszcze nie wstawiamy pralki, dobrze? My się dzieci przebraliśmy, macie tam ubranka, zaraz was przebierzemy. A ty już idź spać, dobrze? Kochanie, dobrze, dobrze. Wieczorem, w nocy, gdy będą już spali, opowiem wam, jak mają na imię, dobrze? A teraz oglądajcie i się ciekawcie. Ach, gdzie ona ma? Gdzie ona schowała tą piżamę? Pewnie do tej torby. O, jest. Jedna piżama. Piżama jest. Piesiem. Co ty tu robiłeś? Usiądź sobie tutaj. Gdzie ona? Gdzie ma tą piżamę? Gdzie ja ją odłożyłam? Och. Super. I gdzie ja odłożyłam jej tą piżamę? Jeśli nie znajdę im jakichś ubrań, to nie wiem. No musi spać w rzeczach. Przynajmniej przy nich nie będzie problemu. Jak się znajdzie piżamę i tyle. O, już są nawet. Raz, dwa, raz. Ach, no dobra, ja to szybko zrobię.
Przebierzcie się w piżamy, dobrze? Mamo, gdzie jesteś? Tutaj, tutaj już idę, już idę. A gdzie moja piżama? Tutaj powinieneś gdzieś mieć. Poczekaj chwilkę, dobrze? Ach, teraz załóżcie może smoczki. Ja pójdę. Kochanie, załóż tutaj pieluszka. Dziękuję. Ale to nie moja. No dobrze, nie szkodzi. Jutro wyłącz, proszę. Dobra, masz moją piżamę? No właśnie, w sprawie tej piżamy nie wiem dokładnie, gdzie jest. Wyjęłam ją, ale gdzieś mi chyba wpadła, więc... Co? No przykro mi, kochanie. Dam ci jedną z moich, tak i tak już miałam podobne. Podobny wzrost, więc... Tu bałagan. Och, nie marudź, nie marudź, przebierz się w to i tyle. Dobra. Idź spać. Za duże to jest. No, nie szkodzi, nie szkodzi. Śpi już, dobrze? Dobrze. Ach, no dobrze. Nie, no jaki ja wam tutaj bałagan porobiłam. Synku, mógłbyś proszę dzisiaj spać w rzeczach? W rzeczach? Tak, zawsze o tym marzyłem, by spać w rzeczach. Serio? No, nie zawsze, ale chciałem. Jakim? Dobrze, nieważne. Na razie te rzeczy tutaj zostawię, więc nie bierzcie ich ani nic. Rozpakujemy się kiedy indziej. Poleż chwilę, może spróbuj zasnąć, a ja ci jeszcze poszukam tej piżamy. Nie, no gdzie to jest? No gdzie ta jakaś piżama dla niego? Chociaż jedna. Mieliśmy już ją wyrzucić, bo niby za mała. Ale niech już będzie. Synku, mam jedną, ale ona jest za mała. No ale będzie tylko na dzisiaj, więc nie rób mamusi kłopotów i śpi, dobrze? Dobrze, dobranoc. A więc tak, jak obiecałam, tak robię. Teraz pokażę wam moją całą rodzinkę, coś o niej opowiem. <laughs> Powiem wam, jakie mają imiona. I tak, proszę bardzo. Zacznijmy od Maćka. Maciek. 4 latka. Lubi zwierzęta. Jego ulubione jedzenie to marchewka. Wiem, większość dzieci nie lubi tego. Tutaj Tymek, 4 latka, lubi auta. Jego ulubione jedzenie to pomarańcze.
Tutaj jest Nina. Lubi pieniądze, naprawdę lubi i kocha jeść ostre i kwaśne rzeczy. Tutaj jest Kinga. 13, niedługo skończy 14 lat i jest muzykalnie uzdolniona. I tutaj coś, czego chyba nie robi inne dziecko, tylko ona. Ona pije tylko wodę i herbatę. Mama Weronika pracuje w banku, tata Marcin pracuje w stadninie konnej. Więc tak wygląda nasza rodzinka, tak wygląda ich dom. Będzie wyglądał ładnie, jak go jakoś, wiecie, składamy i w ogóle jak go, że tak powiem, no, posprzątam trochę. Znalazła się piżama, to się przebierz, żebyś nie była w ubraniach swojej mamy. I od razu mam tutaj piżamę. Trochę z wami tutaj porobię, trochę z wami tutaj to zrobię, tak chociaż przez nockę, póki będą spać. A jak się obudzą, no to będzie oczywiście historyjka, a nie już robienie. A zanim się obudzą, a wykrakałam, właśnie jest dzień. No to co, historyjka dalej, a nie ja gadam i gadam ciągle. Ach, kochanie, wstawaj proszę. Och, wstałem, wstałem, a ty jeszcze w łóżku? Tak, zmęczyłam się tym całym spacerem, czy tym całą podróżą. No ja też, Weronika, ja też. Dziewczynki, pora wstawać. Wstawaj, Nina, wstawaj, Kinga, proszę. Jej. Przebrałam się w nocy, gdy nikt nie patrzył. O, znalazłaś piżamę. No, znalazłam. Super. To ja się przebiorę. Mogę już moje ubranko? Tak. Ale na razie to chodźcie. Może, albo nie, zostańcie w swoich pokojach na razie, bo tamten pokój jest zagradzony. Posiedźcie sobie chwilę w piżamkach, bo jest ciepło, dobrze? A my pójdziemy obudzić waszych braci. Chłopcy, wstawajcie. Maciek, Tymek. Ja nie wstaję. Ani ja. Raz, dwa, trzy. Kto ostatni wstanie, ten robi nam śniadanie. Dobra, nie ja, nie ja, nie ja. Ha, ha, ha. Ty, Maciek. Nie chcę robić śniadanka. Dobrze, nie będziesz robił. Jej! Bo w ogóle teraz możecie tutaj zostać, się pobawić na tych na serio. A dlaczego? Z jakiej to okazji? Bo tam jest za duży bałagan w tamtym pokoju, więc my to posprzątamy. No dobrze.
Sprawdzę, czy chłopak coś śpią. Ja sprawdzę. Bip, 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 bip. A co to za melodyjka? Chyba coś z kuchni. Co? No cześć dziewczyny, czemu dzwonicie? Wy już wstałyście? No, mama nas obudziła. Co robicie? Gramy. No, my oglądamy filmiki. I możecie sprawdzić, bo macie bliżej, jaki tam jest bałagan. No dobra, bez odbioru. Mam nadzieję, że się znowu przeprowadzimy i tym razem to my będziemy ich wysyłać. O, ja cię kręcę. Ale tam bałagan. Hej dziewczyny, co jest? I co, patrzyłeś, Tymek? No, taki tam bałagan, że uhuhu. No nieźle, dobra, kończę. Ta szafa, którą zamówiliśmy, jest super. Piątka. <laughs> Dobra, to coś. Co robimy? No gramy. Przecież gdybyś powiedział coś innego, to bym się na ciebie obraził. Dobrze, przebierzmy się w jakieś ubrania. Ja później idę do pracy dzisiaj. Specjalnie, nie, ja dzisiaj w ogóle nie idę do pracy. O, to dobrze, bo jakbyś szła nawet i później, to byś mi... To ja też idę, a w stadninie konna to też, wiesz. Tak, ty też masz trudną pracę, naprawdę. Nasze ubranie. I ja na razie się zajmę papierami. Tutaj, dobrze? Dobrze, ale papierami, a nie znowu będziesz grał w pasjansa. Pewnie, pewnie. Ach. No dobrze, tutaj są jakieś ubrania. My tu mamy jeszcze jakieś ubrania. Tutaj większość jest twoje, oprócz okularów moich. Dzięki, mamo, mogę się właściwie coś przebrać. Dla mnie ty masz gdzieś indziej. A nie, tu masz sukienkę. Ach, to się blokuje, więc... Za chwilę dostaniesz, dobrze? Masz bezrękawnik, ubrania to sobie pokładaj. Dobra. To moje. No właśnie widzę, widzę. A nie mówiłeś, że ci się tak ten strój nie podoba i go nie kupować miałeś? Tak, ale zmieniłem zdanie. Ach.
A ty nie mówiłaś, że to ci się nie podoba? Mówiłam, ale później tutaj powiedziałam, że jednak kupuję. Nie tak jak ty, kupiłeś bez mojej wiedzy. To nie moja wina, że akurat paragonów nie sprawdzałaś. To co, ja mam tylko paragony sprawdzać w tym domu? Tu proszę bardzo. Dzięki. Ja też tutaj kładę. <laughs> Co robimy? Bo mi się znudziło to oglądanie. Ja zagram na chmurce, a ten się pobawimy. Dobra. Porobisz mi muzykę? Okej. Fajne, ale weź to odłóż sobie. Czekaj. Ej, co to? Chłopacy z naszej klasy wstawili ten mecz, co tam mieli z tej mojej byłej szkoły. No dobra, to oglądamy? No pewnie, że oglądamy. Ach. To już sobie zajęcie znalazło, co robić, gdy nie mogą tam być. Okej. Telefon jeden. Telefon drugi. Okej, to chyba twoje, Maciek, czy twoje, Tymek? Moje. Dobrze, Tymek. Ty wczoraj nie włożyłaś ubrań do prania? O, akurat stawiamy dzisiaj drugą pralkę, więc... Ładnie wyglądasz w tym berecie. Dzięki. Dobra. Która była twoja butelka? Ta żółta. Dobrze, to proszę, weź sobie. Możesz mi podać, bo masz bliżej. No dobrze. Dziękuję. Za chwilę tutaj przyjdziemy z resztą ubrań. No dobra. Maciek, Tymek, kogo to? Moja. A zapomniałam, że teraz Maciek ma fazę na TT. No zielone, wszystko co zielone. Chodzi, że co kojarzy się mu z żabą na przykład, czy co? Nie, po prostu zaczął lubić kolor tak zielony, że no. A kto kogo? A to nasze stare telefony mieliśmy je przecież oddać. Tak, zapomniałam. O! Kochanie, kochanie, Kinio, znalazłam tę piżamę. Dzięki, dzięki, ale ja teraz jej nie będę używać. Wiem, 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 ale sobie schowaj ją, chociaż połóż tam na górę, na półkę. Albo coś. No dobra. I tutaj plececzka. Dzięki, mamo. Proszę, proszę. Po co to masz? No przyniosłam, no żeby było.
Okej. Renifer i poduszka. Kogo renifer? Mój, mój, mój. A on nie jest zielony. No nie, i co z tego? Tutaj mamy poduszki. Kto chciał taką poduszkę? Ja, ja, ja. A ty nie chciałaś takiej? Nina? No, na początku chciałam, ale potem mi się znudziła. No dobrze. Jak wolisz. Ech, tutaj czepek. Trzeba też gdzieś odłożyć. Drugi stary telefon. A to kogo? A no tak. Kinga? No, co? No bo to twój telefon był. I teraz masz ten nowy. To co z nim zrobić? Masz go dać MP. Kto chce mój telefon? Ja, ja. To wy dostaniecie rodziców. Mogą oni dostać. Oni mają tablety, są na to za mali. No to nie wiem, schowajcie do jakiegoś kartonu na później. Właściwie dobry pomysł. Dostaniecie później, chłopcy, za kilka lat. Za kilka lat dopiero, ale mama jesteś. Dobrze. To będzie tutaj, na tej szafce. Jej nie wolno dotykać, bo jest taka szklana, więc jakby się zepsuło, to by było naprawdę źle. Bluza. Ale tutaj bałagan. No dobrze. Odniesiesz im to, proszę. A czemu to są dwie takie same bluzy? No bo jedna jest damska, druga męska. To jest moja. Ja się nie zdążyłam, ja się jeszcze nie przebrałam. A no ta, przecież macie tam swoje ubranka, czemu się nie przebraliście? Nie wiem. Och, chłopcy. Nina, proszę, twoja. Dzięki, to mi połóż do szafy. To jest twoja. No tak, bo tamta jest Kingi. No czemu nie możesz załapać? No. Czemu? Muszę to przesunąć teraz tylko. Ok. Dobra. No dobra, tato, możesz mi to już oddać? Tak, a naprawdę to jest dla ciebie takie ważne? Tak, to jest do makijażu. Makijażu. Makijaż jest ważny. Zwłaszcza w moim wieku. Ach. Dobra. Odłóż tą butelkę, bo ci się wyleje. Przecież mam ten specjalny tytek. A, dobra, to oglądamy. Kurczę, przegrywamy. Nasi, nasi. Oni nas nie usłyszą. Nawet jakby usłyszeli, no to już jest po wizji. I co z tego? A, no fakt. Nasi, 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 nasi. Och. To twoje? Niebo moje.
No, ej, to moje. Jakby tata ci uwierzył i by ci dał, to by było źle. Ale nie dla ciebie to by było źle. Bo bym się tak na ciebie wkurzyła, żebyś mnie już w ogóle nie chciała widzieć na oczy. A ja ciebie. Ty ze strachu, a ja ze złości. Ach. Do waszej mamy. No dobrze, dobrze. Kochanie, co tam robisz? Nadal się uzasz nad tym czapkiem? Nie. Musimy tutaj zrobić taki porządek. O, jeszcze to. O, kubek z herbatą. Dobrze, że wzięliśmy. O, no tak, twój ulubiony kubek. Bez niego nigdzie się nie ruszasz, prawda? Prawda. Tutaj są stroje kąpielowe. Odnieś te rzeczy do naszego pokoju. Dobrze, kochanie, dobrze. Och, ja nie mogę. To może to jej odłożę. I zamiast tego zawieszę to. Ach, nie no, ja muszę iść do pracy, kochanie. Co? Już? No tak, już. Och, no dobrze, to tylko weź telefon i idź. No, kochanie. I na pa, dzieci. Pa, pa. Buziaki. No pa, pa. Pa. Och, oczy mnie bolą, prawie nic nie widzę. Idę po te okulary. No, od razu lepiej. Tej okulary moje. Jeszcze tu są. Okulary tu. Przepraszam. Okulary tutaj. Te okulary też. Jestem już taka zmęczona tym całym tym porządkiem, że już nie wiem, kiedy ja to w ogóle skończę. I jak mi wyszło posprzątanie tego domu, co mi pewnie gdzieś zajmie 2 godziny, zobaczycie na następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!